No, tak to nie będziemy łapać. Rzucam tutaj koło drzewa, bo pokażę wam później, co tu się dzieje. Dobra, bo już mi kiszki marsza grają, nie wziąłem nic. Niestety. Ciągle nic. Było nas tutaj w sumie 4, 6, 7. No, trafił się tam jeden okonek na tyle osób. Także czarno to widzę. Tutaj przyszedłem, rzucałem. Zaraz wam pokażę, dlaczego mówię, tutaj może być drapieżnik w pobliżu. Wydostać się teraz. Będę się zbierał. Nie wiem dlaczego tak się dzieje. Przecież teraz nie powinno być tak, że im tlenu brakuje tym rybom. A nie wiem, czy zobaczcie tutaj. No, część pływa do góry. O, zobaczcie, co się dzieje. Zebrało się tu ich cała dosłownie masa. Ale najdziwniejsze, że łapią powietrze. Tak jakby no, brakowało im powietrza. Cichutko tutaj, zobaczycie, zagarnę. Zobaczcie, co to jest. To jest tego, no dosłownie tysiące, tysiące. No, ale i trafiają się właśnie, że już pływają do góry brzuchem. Myślałem, że zaobserwowałem to w tamtym tygodniu. I mówię, myślałem, że to może prądem ktoś walił, ale to nie wiem naprawdę, co to jest. Napiszcie może w komentarzach, co o tym sądzicie.
Pierwszy raz na całe swoje życie spotkałem coś takiego. Mówię, już też zapaszek tu trochę dziwny. Już czuć takim. No, ale mówię, tu już część pływa do góry brzuchami. Nie wiem, czy to zgłosić gdzieś, czy... Nie wiem, jak myślicie? Napiszcie.